Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. W CTE pojawiła się nowa aktualizacja, która ma w zamiarze znowu wziąć się za balans broni. Te propozycje balansu są już testowane w CTE. Powiem jedno, że wielu graczy, którzy mieli styczność z tymi zmianami, nie są pochlebni w opiniach, wręcz przeciwnie, bardzo im się to nie podoba, co chcą lub zamierzają zrobić z tymi brońmi. Oczywiście te zmiany są w tym momencie testowane i wcale nie jest jeszcze na 100% pewne, że te właśnie balanse pojawią się w takiej właśnie formie, jaka jest testowana wraz z nową łatką w maju. Więc co tak bardzo nie podoba się graczom? A to jest to, że większość karabinów szturmowych niestety czeka nerwi. Nie jest to delikatny balans, ale jest to totalna zmiana w odrzucie broni oraz w rozrzucie kul, gdzie te zostaną znowu niestety powiększone. Co to oznacza? Oznacza to, że im dłużej będziemy trzymać spust, tym bardziej będzie nam tą broń trudniej kontrolować oraz nasze kule oczywiście będą miały przez to też większy rozrzut. No i oczywiście będziemy przez to także mniej celni. Powodem, jak twierdzi DICE, tych właśnie zmian jest próba po prostu ograniczenia używania klasy szturmowca i bycia dominującą klasą w rozgrywce online, a także sprawienie, no a raczej w mojej opinii wymuszenie na graczach bardziej kontrolowanych serii z broni, ponieważ wielu właśnie z graczy narzekało na zbyt po prostu łatwość w kontrolowaniu tych broni na full auto, no i zabijanie przeciwników właśnie wykorzystując takie praktyki na większych odległościach. Powiem tak, że może i takie rzeczy się działy, no ale wprowadzenie takich zmian na wszystkich platformach moim zdaniem jest fundamentalnym błędem i takie rozumowanie uważam za złe, ponieważ PC, a dokładnie kontrolowanie odrzutu na tej platformie jest diametralnie różne od tego, co mamy na konsolach, bo na PC używając myszki jesteśmy naprawdę super precyzyjni w porównaniu do PlayStation czy Xboxa i możemy naprawdę kontrolować ten odrzut, a na konsoli niestety całkowicie to nie zdaje egzaminu, ponieważ analog nie jest tak precyzyjny i to nawet nie podlega jakimkolwiek dyskusjom, że jest inaczej, bo uważam, że jedynie co możemy robić właśnie na konsolach, to starać się ściągać po prostu tą gałkę analogową w dół przy full auto, no ale w seriach kontrolowanych takiej opcji już niestety nie da rady zrobić i nie da rady także korygować odrzutu na boki. Kto grał lub gra na PC, a także na PlayStation 4, to wie, o czym mówię. No ale myślę, że te zmiany i tak dadzą się we znaki graczom PC, mimo że może mają lepszą kontrolę. Wiadomo, że pewni gracze, którzy mają mnóstwo doświadczenia w Battlefieldzie czy w innych strzelankach i umieją ten odrzut kontrolować i strzelają właśnie używając takich kontrolowanych serii, przyjmą te zmiany bez problemów, no ale dla pozostałych myślę, że te zmiany jednak będą złe. Oczywiście także karabinkom też się dostało, tu też są wprowadzone pewne zmiany w odrzucie. Oczywiście nie są to jednak tak wielkie, by one uniemożliwiały nam kontrolowanie tych broni i całkowicie zniechęciło nas przez to do ich używania, jednak te zmiany są i jeśli macie jakieś ulubione karabiny, niestety znowu będziecie musieli się nauczyć kontrolować ich odrzut od nowa. Także DMR-ki doczekały się nerfa i tam został zwiększony spread, czyli rozrzut kul. Oczywiście to nie są, tak jak już wspominałem, super zmiany, które będą miały wpływ na zachowanie tej broni w sposób wykluczający ten rodzaj właśnie broni od efektywnego jej użycia. No ale niestety te bronie nie będą już tak efektywne, tym bardziej jeżeli ktoś lubił i umiał szybko naciskać spust, ponieważ ten spread w trakcie właśnie szybkiego spamowania tego przycisku nam się zwiększa. Oczywiście te wszystkie zmiany, które tutaj wspominałem, o których mówiłem, nie są ostateczne, bo wciąż te zmiany następują jedna po drugiej w dość szybkim tempie, bo jedno jest obniżane, drugie jest powiększane, no ale na dzień dzisiejszy takie zmiany są wprowadzane w CTE, dlatego o nich wspominam. Także jest możliwe, że twoja czy moja ulubiona broń, którą dość często używamy, po tych zmianach już niestety ulubiona i często używana nie będzie. Jedyną z dobrych wiadomości, jakie mam dotycząca broni w tej łatce, jest to, że PDW otrzyma konkretnego buffa, a będzie to buff w formie zmniejszenia rozrzutu kul, co myślę, że jest naprawdę dobrą zmianą, bo niestety te bronie są naprawdę bardzo, ale to bardzo rzadko używane w związku z tym, że one po prostu nie mają szans po prostu z karabinkami czy bronią szturmową. Oczywiście one świetnie sprawują się na bliskich dystansach, jednak w starciu z bronią szturmową w większości przypadków jednak stoimy z góry na przegranej pozycji. Nie wspominając też, że niestety są te bronie tylko efektywne na bardzo bliskie odległości, no a na średnie i dalsze dystanse to już po prostu możemy zapomnieć, że będą one dobre czy efektywne, więc zmniejszenie właśnie rozrzutu może spowodować, że zyskamy troszkę przewagi właśnie nad brońmi szturmowymi na bliskich odległościach. No szkoda, że DICE nie pokwapiło się o lekkie właśnie zwiększenie prędkości kul w niektórych broniach, co myślę, że byłoby dość pozytywnym aspektem, oraz także obniżenie rozrzutu przy strzale z biodra, czy zmniejszenie odrzutu pionowego, no ale i tak jest miło widzieć, że chcą, no i coś robią, no raczej próbują to wszystko jakoś w tych PDW zbalansować. Oprócz tego, co jeszcze DICE wprowadza i testuje, to są nowe mnożniki obrażeń dla strzałów w głowie, ponieważ po ostatnim update'cie teraz na normalu potrzebujemy około 3 strzałów w głowę, żeby zabić przeciwnika. Oczywiście ta zasada nie jest dla każdej broni, no ale w moim odczuciu jest to śmieszne, aby jakakolwiek broń po prostu wymagała 3 strzałów w głowę, żeby położyć przeciwnika. Więc teraz z nowym mnożnikiem właśnie będziemy w stanie zabić przeciwnika dwoma strzałami, o ile znajduje się mniej więcej 20 metrów od nas. Oczywiście to też będzie zależało od broni, jaką używamy, ponieważ te wszystkie zmiany nie są dla wszystkich broni. Niestety w tym momencie nie mam żadnej listy, które to bronie będą, a które nie. No i na koniec zostawiłem wiadomość, która chyba najbardziej rozzłościła graczy, a mianowicie przygwożdżenia, ponieważ teraz została zmieniona całkowicie mechanika działania, no i ma niesamowite poprzez to oddziaływanie na to, jak nasza broń się zachowuje, jeśli jesteśmy w pełni przygwożdżeni, bo nie tylko zwiększa się nam rozrzut naszych kul podczas trwania tego efektu, ale także mnożnik odrzutu pierwszych naszych strzałów jest namnażany więcej. I nie tylko to zostało zmienione, zostało jeszcze zmienione, jak sama supresja działa, a dokładnie od jakiego dystansu ona działa, ponieważ teraz supresja nie ma wpływu na nas, jeśli znajdujemy się od wroga na dystansie około 20 metrów, więc jeśli ktoś nie ma tak zwanego, nie wiem jak to nazwać, cela i wszystkiego, strzały chybiły właśnie z jakiegoś powodu i ma nadzieję, że przynajmniej nas przygwoździł i da mu to szansę na użycie broni krótkiej lub szybkie przeładowanie, to niestety jest już martwy, bo ten efekt został właśnie na krótkich dystansach usunięty i teraz, aby supresja działała, musimy być dalej od wroga. I co jest fajne, że im dalej, tym bardziej ten efekt jest większy. Powodem tego właśnie jest chęć zwiększenia właśnie dynamiki gry oraz co za tym idzie potyczek właśnie na bliskich odległościach, gdzie przedtem w większości czasu, w większości przypadków było to po prostu niemożliwe ze względu właśnie na działanie tej supresji i decydującym właśnie faktorem wygrania tych potyczek po prostu był rodzaj broni, szybkości pocisków. Myślę, że jest to dobry pomysł, ponieważ efekt powinien być tylko właśnie na dłuższych dystansach, gdzie nie jesteśmy aż tak celniejsi, nie jesteśmy precyzyjni, a broń nawet gdy trafiamy nie jest już tak efektywna, więc używanie tego rodzaju mechaniki będzie bardziej może strategiczna, będzie używana w celach strategicznych, na przykład do wycofywania się lub do próby oflankowania przeciwnika. Oczywiście powiem tak, że ja fanem supresji nie jestem, nigdy zresztą nim nie byłem, najchętniej w ogóle usunąłbym ją całkowicie z gry, no ale z dwojga złego to chyba wolę takie rozwiązanie, które jak teraz nie wydaje się głupim i myślę, że może być z tego nawet jakiś pożytek. Oczywiście jak to wszystko będzie, jak to wszystko będzie działało, to naprawdę to czas pokaże. No i to by było w sumie na tyle w moim materiale. Oczywiście zapraszam do komentarzy. Oczywiście zapraszam także do polubienia, jeśli materiał się podobał. Dziękuję oczywiście za czas spędzony ze mną. No i do zobaczenia w następnym materiale.